Skład wybieram, kurwa, daj mi żyć.
Kurde, ciężko się to sekcję krętu.
Fajna ta mapa.
No, bił złomek.
Trinidad przegrał z chuj wie jaką kurwa drużyną.
Aha, dostałem 4-0.
No ja dostałem też z 5.
5-1.
No bo
Przyszedł niszczyciel zabawy i uśmiechów.
Tak.
Dobra. Lecimy na Kurakao. A2 nagrywaj.
No, już nagrywam.
Git.
Adrian Górewicz.
No niestety Raptor się boi, nie chce już.
Raptorów się boi?
No. Ja myślałem, że on będzie chciał zobaczyć swój piękny mecz potem na wizji.
A to wiesz. Nie każdy ma tyle odwagi, żeby zobaczyć.
O, to przyjechałem. No i zepsułem.
On się boi w pierdolu. Taka prawda.
No.
No, to nie będzie zwykły mecz, panie Złomek. Bo to będzie mecz Złoty Puchar Ameryki Północnej. I tak, Surinam walczy z Kurakao, to jest grupa A, nie? Drużyny, które zajmują po pierwszej kolejce trzecie i czwarte miejsce.
Ja.
Ty geju.
Co?
Co się stało, Kaczka, czemu mnie wyzywasz?
No, Republika Chińska.
No mnie pobiłeś. Jak mnie pobiłeś?
Jak to on się wyzywał?
Ja, dobra.
Dobra, jest.
A widzieliście tą ostatnią akcję, jak robił Łatwo Gang?
Jaką?
Nie.
Nie, nie
Oho,
Rowerem z Polski do Afryki
oglądam.
jest akcja.
będzie
A.
A, rowerem dla Afryki.
O kurwa.
No, zaczął to robić w końcu.
Nie, nie mogę się poprawić, nie?
No teraz ja już też.
No, ale wiesz. Głupia mapa.
Strasznie technicznie tam trzeba pojechać.
O. No, mnie tu strasznie wybija.
Dobra, jest fajny atak.
A, i
O.
O, będzie.
uderzyłem bany.
Aj, aj, aj.
Ne.
Dobra, gra.
Dobra, panie Złomek, atrakcyjność tego spotkania od 1 do 0.
Piękne.
Od 1 do 10.
Ale to będzie się 10, to będzie się działo i to mocno.
No właśnie. Oj! No nie, no źle. Tu czuję strzał dystans, strzał czuję.
O, chyba będzie. O, chyba będzie.
Ale kiwa!
O kur...
Ja straciłem, nie, gówno. Ale gówno, Chirinho jakiś. Nie wiem, kim ty jesteś, ale musisz być kotem. Nie, jesteś chujowy. Aha, to nie jest prawy obrońca, zajebi. Co ogląda TikToki?
To jest Daijiro Chirinho, czyli to jest jakiś Japoniec, nie?
No nie wiem, Brazylijczyk.
<laughs>
To tak pokiwał.
Ja już się oczony tak, ojciec Japoniec, matka Brazylijka i nie mogli dojść do
A.
Nie potrafisz, nie potrafisz tej mapy.
wniosku, więc...
Aha, to nie było ultimate, debil.
Chujowa mapa.
No, taka trudno.
Prawie.
Ale stabilnie.
O kurna, będzie.
No, nie. Ale rożny. No.
Dobra, twój wykręca teraz lepszy czas, jest przedostatni.
Jak na razie
Ale tu mapkę wygrywa.
Ja mam pytanie, czy ktoś pił kiedyś Kurakao Drink?
Nie.
No.
Ja spiłem w Zakopanem.
Nie.
Kurde, zablokowałem się.
O kurde. Ej, fajna mapa.
Oho, dobra. 43 minuta. Aj. Jak myślicie, czy po tym turnieju Salto znowu Ratel zrobi dymisję?
Czemu tu nie było blinów z muzyką?
Nie no, to nie będzie dymisji. Chyba że moja.
No to fajne, nie mogę tam doskoczyć.
Kurwa, w ogóle jutro nowy farming wychodzi.
Nie,
Nie mogę doskoczyć.
<laughs> Ale poleciał.
To ja.
Jak?
Kurde, trzy dychy na plusie, bo na minusie.
Będzie. Ten Redan to lubi strzelić
Jest.
Becker.
bramki.
No. No ja mam dobrych napadziorów, tylko że problem mam, że pomoc mam.
Sigma?
O. Ja dużo tracę w tym drugim sektorze.
To wyszedł.
Nie wiem.
W końcu.
Ratelek jest? Jest, no to.
No jest oczekiwanie jak u Żałuski.
A ja już jestem. To ja mam, że no. A, też się robi. O!
Ciekawe, czy te też mówi, żeby nie skakać.
Nie wiem, jak wy to robicie, nie?
O!
Kill.
Nie, wyskoczył.
O! Nie?
O.
Kurczę, jeszcze tak poprawiałem.
<laughs> Ratel wyszedł.
Jestem fatalny.
Gdzie wam wyjdzie?
Dobra.
Nie, a to nie jesteś fatalny, tylko wiesz, musisz
Nie, spokojnie, spokojnie.
trochę ustawić to i owo w tym Kurakao i będą wyniki, no
Moim zdaniem. Może
Jak wy to
nie... Słuchaj, no nie od razu Jamajkę zbudowano, nie?
<laughs> Nie, razu Jamajkę zbudowano. Co to jest za jakieś nowe przysłowie?
Dobra. Ja się zwijam.
Nie słyszałem <laughs> czegoś takiego. Ja ma. Nie od razu ja ma.
Ma.
Ja ma.
Ajajaj.
Nie no, ten mój czas to był jednorazowy wybryk.
Ale przecież jest nie od razu Rzym zbudowano, nie od razu Kraków zbudowano, to dlaczego ja tak nie mogę powiedzieć?
Nie wiem. Można. Dobra. Jak oceniacie widowisko?
10.
Złomek. Złomka nie ma.
A, nie pod ten przycisk, dobrze.
Jak on tak zrobił ten chłopu, no?
Nie wiem. Ale już nie, nawet się nie zbliżę do tego czasu. Mojego.
Aha. No to kurwa. Jestem.
Aha, wyjebałem się przed metą. Jak wy tak kręcacie, no? Nie rozumiem.
Drift.
Dobra, jest.
Drift?